Piramida schodkowa Dżesera, zbudowana w Sakkarze około dwa tysiące sześćset pięćdziesiątego roku przed naszą erą przez budowniczego Imhotepa. Ta monumentalna budowla kamienna stanowi część kompleksu grobowego, złożonego z samej piramidy oraz otaczających ją kaplic i dziedzińców o różnym przeznaczeniu. Całość otoczono murem o wysokości dziesięciu metrów. Zbudowana jest z sześciu segmentów w kształcie mastab. W Sakkarze znajduje się starożytna nekropolia, nad miejscem pochówku królów najstarszych dynastii i dostojników państwowych. Możliwe, że na jej terenie pochowany był pierwszy znany król Egiptu, Narmer. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku nekropolia została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go.
Schodzimy do grobowca faraona. Jest to bardzo porównywalne odczucie do tego, jak wchodzi się do środka piramidy, co zresztą mogliście widzieć w moim odcinku z piramidami.
Idziemy. Chodź.
Korytarze, jak widzicie, są tutaj bardzo wąskie i panuje spora duchota. Mimo tych niedogodności to samo doświadczenie wejścia do grobowca jest cudownym przeżyciem.
Ale lepiej się wchodzi chyba niż schodzi.
Na koniec zobaczcie sobie jeszcze kilka zdjęć, jakie udało mi się zrobić przed wejściem do grobowca. No dobrze, zostawimy za sobą ciemne korytarze grobowców i teraz szykujcie się do odwiedzenia świątyni Hatszepsut. Świątynia ta zwana jest inaczej świątynią milionów lat. Zbudowana u stóp gigantycznej ściany skalnej. Zanim zaczniemy jednak zwiedzanie, to musicie mi wybaczyć, ale temperatura, jaka była w ten dzień podczas zwiedzania, dosłownie rozkładała każdej osobie sprzęt. To był najgorętszy dzień podczas całej mojej wizyty w Egipcie. Materiał, jaki zobaczycie, jest sklejką dosłownie z pięciu różnych urządzeń. To tutaj jedna z osób z mojej grupy prawie zemdlała z gorąca. A teraz wróćmy do świątyni. Świątynia składa się z trzech ułożonych kaskadowo, połączonych ze sobą rampami tarasów, które zakończone były portykami. Rampy zdobione były cokołami. Droga do najniższego tarasu prowadziła pomiędzy obeliskami i posągami sfinksów. Drugi taras ozdobiony był licznymi reliefami, przedstawiającymi sceny z życia królowej. Na górnym tarasie znajdował się dziedziniec z wejściami do komór odrodzenia Hatszepsut i jej ojca. Na środkowym tarasie z lewej strony zbudowano kaplicę Hator, a po prawej Anubisa. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku bojówki muzułmańskie dokonały ataku, mordując pięćdziesiąt osiem zagranicznych turystów oraz czterech Egipcjan przed wejściem do świątyni Hatszepsut. Z ciekawostek dodam, że polsko-egipska misja archeologiczno-konserwatorska w świątyni Hatszepsut została utworzona przez profesora Kazimierza Michałowskiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Od tego czasu archeolodzy, konserwatorzy, architekci i inni specjaliści pod auspicjami Centrum Archeologii Śródziemnomorskiego Uniwersytetu Warszawskiego pracują nad dokumentacją i rekonstrukcją świątyni. Co jest kolejnym przykładem, jaki wielki wkład pracy Polacy wkładają w wykopaliska i rekonstrukcję w Egipcie.
Jeżeli będziecie wybierać się do tej świątyni, to koniecznie weźcie ze sobą zimne picie, coś do ochrony głowy przed słońcem i najlepiej jakiś wachlarz, a także sprzęt pracujący w wysokich temperaturach. Bo jak wspominałem na początku, były problemy z telefonami i aparatami do tego stopnia, że było kilka osób, które nie mogły zrobić ani jednego zdjęcia. A teraz rozkoszujcie oczy widokiem zieleni, co jest tu rzadkością, i zaraz zobaczycie cudowny posąg Ramzesa drugiego. Na terenie dawnego Memphis powstało Muzeum Open Air, w którym obejrzeć można ocalałe zabytki oraz pozostałości starożytnych budowli. Do najbardziej imponujących artefaktów znajdujących się na terenie muzeum należy dziesięciometrowy wapienny posąg Ramzesa drugiego oraz ważący ponad osiemdziesiąt ton alabastrowy sfinks, stojący niegdyś przed świątynią Ptaha.